Co jest z wami? Nie ma galopu dzisiaj do mnie? Co? Nie ma galopku? Jaskierek? Tak? Babuszka? Morula, chodźcie. Zapraszam was. No już. Chodźcie. Co jest? Moria, chodź szybciutko tutaj. Chodźcie szybciutko. No. Dawać tu. Dawać. Proszę, pan tu. No już. Zaproszenie specjalne? Już. Hop. Hop. Jaskier. No to zobaczymy teraz, czy nie wejdziesz. No to masz. No. O. Morunia do siebie tam. Tak. Morunia do siebie. Pyk. Aria do siebie. O. Kaszlok jeden. Chodź. Chodź ci pomogę, bo ty masz wiecznie, wiecznie problem masz. Chodź. No, tak. I ty też do siebie. To nie jest twój pokój. To jest twój pokój, tak. No co? No dawaj, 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 dawaj. Hop. No. No, już jemy.